Byłem w Krakowie, byłem w Warszawie, byłem we Wrocławiu. Ale dlaczego? Jako że kawę lubię i piję ją codziennie, to postanowiłem połączyć przyjemne z jeszcze przyjemniejszym, czyli pięknymi influencerkami i influencerami. Więc zaprosiłem setkę osób i sprawdzimy, ile z nich zgodzi się na wspólną kawusię. Znaczy, teraz zaproszę. Pierwszą osobą, którą zaproszę, będzie Pola Sieczko. Hej, też bez hej, bo się znamy, więc napiszę: wiem, że lubisz kawkę. W nawiasie damy, że i to czarną, bo cię bardzo dobrze znam. Zaplusujemy sobie, wiecie. Masz ochotę wypić ją wspólnie? Trzy pytajniki, bo jeden to jest zawsze za mało. Odpisz mi. Please. Wyślij. Pierwsza z głowy. Kolejna influencerka to Weronika Sowa, aka Wersow. Ostatnio mi nie odpisała. Hej, jak coś, to się nie gniewam, że mi nie odpisałaś. W nawiasie damy, że dużo osób mi nie odpisało. Nie wiem, czy kobiety w ciąży mogą pić kawę. Przecinek. Ale jeśli mogą, to może napijemy się razem. I dam jakąś emotkę. Wyślij. Mini Mike. Sorki za te żarty, głupie żarty o wzroście. Ale masz ochotę na mini kawę? Minik. Znaczy wypis ze mną. Trzy pytajniki. 1/3 110%, czyli 37%. Hej stary. I damy jakąś emotkę. Randomową, klauna. Nie. Damy mózg. Bo czemu nie? Na ile procent masz ochotę wypić ze mną kawę? Czemu daję trzy pytajniki? Nie wiem. Dam tym razem jeden. Wyślij. Kacper Błoński. Okej, na początku zrobimy tak, że usuniemy wiadomość. Coś nie ma dowodów, że coś mu pisałem. Hej, może nie jestem ładną influencerką, ale damy emotkę jakąś. Damy kobietę w ciąży, ale może da się zaprosić na kawę. Pytajnik. Chodzi mi o taką przyjacielską kawę, jak coś. Albo chociaż koleżeńską. Wyślij. Julia Żugaj. Tutaj zrobimy coś ciekawszego. Nagramy filmik. Cześć Julia, pamiętasz, jak pisałaś do 100 influencerów i nagrywałaś tego odcinek i napisałaś do mnie i zrobiłaś mi takiego pranka, że uwierzyłem w to, potem było mi trochę smutno. Też piszę do 100 influencerów, ale zapraszam na kawę, więc ciebie też zapraszam na kawę. Jeśli marzysz, to możemy iść na kawę. Wyszło trochę niezręcznie i cringe'owo. To mi się podoba, wysyłamy dalej. Karol Wiśniewski, czyli Frizoluszek. Nie odpisał mi na dwie wiadomości, więc na pewno odpiszę na trzecią, bo jak się mówi, do trzech razy nie odpisać. Sztuka. Hej, Karol. Bez emotek tym razem. Będziemy twardzi. Masz ochotę na kawę? Może być <laughs> mrożona. Czajcie, bo Friz mrożona. Sorry, po prostu kawa. Obojętnie jaka. Ja, ty, kawa. Daj znać. Dwukropek i trzy uśmieszki. Kolejna osoba, Czajnik. Czajnik jest mega fanem piłki nożnej, FIFA, więc wyślemy mu to grając w piłkę. Siema Sebastian, podobno lubisz FIFA, podobno lubisz też pić kawę. Akurat tego nie wiem, ale ja lubię pić kawę, więc jakbyś mógł ze mną iść na kawę, byłoby super.
Yoshi, ale masz odklejkę. A no tak, miałem się zapytać o kawę. Sry, stary nawyk. Pójdziesz ze mną na kawę? Pytajnik zwykły, jeden. Powstrzymamy się. Hej, Katulenka Official. Hej, spotkamy się na kawkę? Albo to jest trochę sus. Może jednak odpuścimy takie pytanie. Może trochę za młoda jest.
Kolejna osoba, Fagata. Cześć Fagata, masz ochotę na wspólną kawę?
Pierwsi influencerzy zaproszeni, czas teraz na żmudną robotę i wysłanie wiadomości do reszty. A po nich pozostało zaprosić najbliższych mi influencerów. Dosłownie najbliższych. Dobra, czas zaprosić naszych thunderków na kawę. Jestem przygotowany. Jest pierwsza influencerka. Hej mała!
Hej! To ja wcale nie piję teraz kawy.
Mówię do Belli.
A, to nara.
Żartuję, mówię do ciebie. Nie, żartuję, żartuję! Napijesz się ze mną kawy? Czyli nie muszę nic mówić, bo mam kawkę. Zrobiłem wymianę. O.
Nic się nie stało.
No teraz to już musicie iść na tą kawę.
Masz więcej?
Nie.
Okej.
Lecimy dalej. Szumi?
Tak? Czy wypijesz ze mną kawę? No.
No to tyle? Ale...
A. Marek! Czas na przerwę, czas na kawę.
Stary, powiem ci, spadłeś mi z nieba. Chciałem właśnie sobie zrobić przerwę w końcu na kawusie. I to jeszcze w gronie zajebistych przyjaciół. Wy nie.
My też? <laughs> Częstuj się.
No i fajnie, tak prawie, że pod kolor.
Dobra.
To koło Limanowa. Ej, dobra! I faktycznie, taka bardzo mleczna. Dziękuję za kawusie.
Remek jest zajęty, ale mam pomysł. Szybko podrzucimy mu kawę. Załatwione.
Już? A jeszcze ty też się musisz napić.
Już.
No, możesz posprzątać przy okazji, wiesz?
Dobrze, szefie. Fa! Nice! Pij! Chodź tutaj. Miałem się napić.
Ale on chce ze mną się napić.
Ej, dobre, dobre. Próbuj.
Easy? Z waszej kawusi?
Zdrówko.
Easy od tyłu to reZi, a reZi od tyłu to?
Jest. <laughs> Nie, żartuję, żartuję. Wszystko w porządku. Zdrówko.
Dobra, czas sprawdzić, z kim się widzimy, a z kim na pewno się nie zobaczymy. Julia Żugaj napisała, że nie lubi kawy, ale możemy iść na herbatkę. Całkiem ciekawa propozycja. Kacper Błoński napisał tak, ale musi zabrać ze sobą ładną influencerkę. Kacper, nie wiem, czy to zrobię, ale będę miał operatora ze sobą, chociaż mam nadzieję, że to wystarczy. Wujek Łuki napisał, że spoko, więc przejdziemy do niego. Jeleniewska, hejka, miło, że o mnie pomyślałeś. Musiałam tylko wcześniej wiedzieć kiedy i o której mogłabym się ciebie spodziewać, więc do załatwienia. Czajnik wysłał zdjęcie, nie lubię kawy, ale herbatka spoko. Myślałem, że wszyscy lubią kawę, ale spoko, może być herbatka. Przemek Pro napisał, że że nie ma czasu. Może w następnym miesiącu. Budda napisał: problem taki, mordzia, że ja nie piję kawy w żadnej formie, ale za to napisał, że lubi kakao i że kakao chętnie do ogarnięcia. No więc mamy pierwsze odpowiedzi, pierwszych chętnych ludzi, więc co? Nie pozostało nam nic innego jak spakować się, zabrać cały sprzęt do robienia kawy i jechać na pierwszą miejscówkę do czajnika. Jesteśmy u czajników. My tu po raz drugi, bo kiedyś byliśmy na imprezie. Hejo!
Hejo!
Siema.
Siema.
Jestem sama, jak coś.
Ty sama jesteś?
Tak, ale jedziemy do biura. Zabieram was do biura.
Wszystkie drzwi.
A że tak do siostry.
Cześć, cześć, cześć.
Musiało się pojawić.
Przybiję ci głowę. Okej.
Cześć.
Macie prąd? Nie. Okej, mamy problem. Możemy na chwilę użyczyć, ale w zamian będzie kawusia.
Cześć, cześć.
Siema, hej. Nie macie ekspresu. Siema, siema. Witam, witam, witam.
Cześć.
Ty chyba chciałeś herbatkę, nie?
Ja nie piję kawy, no rzadko bardzo.
No.
Ja czekam na tą kawę już od naprawdę od rana.
Ale... Kongo?
Kongo, to my.
Ale mocne, no patrz,
Kawa ziarnista.
Ej, słodycze, kubeczki, specjalnie
cukierki nawet.
Przygotowani.
wyprodukowaliśmy kubki
Kurna, nie no, klasa.
Stary, robi się. Przyjeżdża do was kawa. Za darmo. Za miły uśmiech, za miłe słowo.
Dobra, robimy pojedynek na kawę.
O! To lepsze.
Ekspres! No bo dla mnie to nie jest taki ekspres, ekspres to jest taka, jak to się nazywa?
Nie macie
Kawiarka. To jest kawiarka, to jest coś innego.
Kawiarka, no.
Kokosowe mleko, stary, ty jesteś naprawdę...
No nie, kokosowego nie masz waniliowego?
Chcesz ryzykować?
Już nigdy tu nie przyjeżdżamy.
Waniliowym się nie pije kawy.
<laughs> Za dużo problemów.
Dawaj cappuccino. O, idealnie!
Idealnie.
I to jest moja.
No? No.
Dziękuję. Ej, ale jest dobra.
Wiem, jak się robi kawę. Patrzcie, jest dowód, pije, czyli kawa nie jest zatruta.
Gdyby nie to mleko kokosowe, to dobre by było. Przecież nie nagrywasz nawet.
Hejka, dzień dobry widzowie.
Hejka. Dzień dobry.
Cześć!
Mamy kawusię, ale nie mamy gorącej wody. Znaczy...
No dobra, ja ogólnie nie mam czajnika, bo...
A byliśmy dziś u czajnika.
O, tak? No to przynajmniej wy jakiegoś mieliście na tym odcinku, ale u mnie nie będzie niestety czajnika, ale jest garnuszek.
Ale klimacik zajebisty.
A właśnie,
O.
Bo nie widziałem.
potrzebuję silnej męskiej ręki.
Bartek!
Jest taka sprawa, że bardzo bym chciała, żebyśmy tą kawkę wypili na moim balkoniku, ale niestety nie byłam w stanie sama złożyć tego krzesła.
Dobra.
Naprawdę pomożecie?
Pomożemy, jeśli nie wyrobimy się.
O, tylko kawę trzeba.
Właśnie, na wszelką kawę.
To jest stara metoda, kochani, polecana przez moją babcię i nie tylko.
Garnku.
Mogłabym sobie kupić już dawno czajnik, ale ja tak rzadko pijam ostatnio kawę. W sensie dobra, pijam często, ale zazwyczaj ktoś mi ją zrobi i nie muszę tego po prostu robić sama. Ej, myślisz, tyle starczy czy więcej?
Chyba wystarczy. Ale powiem szczerze, mamy sam system na mieszkaniu. Nie mam czajnika.
No, to nie ma sensu, jakby myślałam kiedyś, żeby kupić, ale są brzydkie czajniki, a ja muszę, wiecie, jestem perfekcjonistką, trochę mam świra na punkcie ładnych rzeczy, więc Ja kupię brzydkiego czajnika i tyle, no. To jest tak, że lubisz, lubisz i jesteś fanatykiem i znasz się na tym i wiesz wszystko, co robić dobrze, czy się uczysz dopiero, albo...
Powiem, zaskoczę cię, ale nie wiem nic o kawie i nie uczę się.
<laughs> Okej, to skąd pomysł na odcinek?
No bo ja lubię pić kawę, ale kiedyś chciałem, miałem takie, kurde, może się w to wkręcę, będę miał taki, wiesz, vibe, że będę znał wszystko o tym i to takie hobby, ale jakoś nigdy się za to nie zabrałem. Ja wiem, że Bartek Kubicki ma tą fazę.
No właśnie miałam o tym powiedzieć. Właśnie, opisałeś do niego?
Pisałem?
I nie odpisał.
Raz odpisał, a drugi raz już nie.
<laughs> Ale to typowy Bartek.
Fakturka będzie?
Tak,
Zrobimy mocną kawę, jak chcesz. A pijesz czarną, czy z mlekiem, czy...
Z mlekiem, ale widzę, że tutaj przygotowany jesteś, bo jesteś też mleko bez laktozy i rośliny, więc super.
No dobra. Tak.
Zgodziłam się na tą kawkę, ale zawsze jak piję po 17, a zbliżamy się do tej godziny, to ja
O kurde, to musimy szybko wypić przed 17.
mam potem takie głupie sny. Mi kawa coś robi totalnie z głową po godzinie 17, ale spokojnie zdam ci relację z tego, co mi się śniło.
Naprawdę? Ja... Dobra. O!
Poszło? O.
Yeah!
Dobrze, ktoś ma po prostu silniejsze palce niż ja. To dobrze.
Przynajmniej nie było tak, że przyjechaliśmy tak, że cię wykorzystaliśmy do kawki, że...
Dziękuję bardzo.
Od razu?
Chcesz przetestować?
Ciekawe krzesło.
Nie, dobra, ja to zrobię, najwyżej będzie gleba.
Nie.
Cudownie.
Jest dobrze?
Jest dobrze, dziękuję bardzo.
To siedzie zaraz przyniosę kawusie. Tamta poprzednia z ekspresu była dobra, a ta już może <laughs> nie do końca być. To jakie mleko?
Ja bez laktozy poproszę. Zdrowej kawusi, smacznego.
O, smacznej kawusi i wiadomo co.
Mhm. Tak.
Nic nie mów, to się wytnie.
Nie, smaczna. Dobra. Fajna. Miło, że wpadliście.
Zdrówko. Hejo, masz ochotę na kawusie?
Kawy nie piję, ale chętnie z wami wypiję wody.
Dobra, Pola, dla ciebie pewnie czarna.
Tak!
To mi się podoba.
Skąd wiesz?
A nie wiem, jakoś tak patrzę na ciebie, myślisz, że tak pomyślałem sobie, może czarna, nie?
Bez cukru, taka.
Bo masz czarny charakter, pewnie czarne serduszko.
Tak, no, taka wiesz, siekiera.
Dobra, to patrz, słuchaj to. Jak zrobisz mi wymarzoną moją kawę, to dostaniesz taki prezent, którego nie zapomnisz do końca życia. To jest prezent materialny.
Mówimy o jakimś przedmiocie, czy o kimś?
O tak, o jakimś przedmiocie. Legendarnym przedmiocie.
A jaką kawę lubisz?
Taką dużo mleka, cukru, mało kawy.
Dla lamusów.
Taką kawę lubię.
Możemy takie coś zrobić.
Ja się dziwię, że ci Sida nie wygenerowało na tym wyjechać.
Proszę cię, zaraz to wycinamy. <laughs> Proszę bardzo, dla ciebie czarna, dla ciebie biała i to bardzo lekka.
Dobra.
Bardzo biała.
Bardzo biała.
Bardzo biała.
Bardzo biała kawa.
Dla ciebie też bardzo biała.
Ja też bardzo białą poproszę.
Ja lubię czarne.
Wyjdziesz za mnie?
Zobaczymy.
A posłodziłeś?
Czemu jest taka gorzka?
Jak gorzka, to jest kawa.
No przecież mówiłem, dużo cukru, mleka.
A posłodziłeś?
A to jest bez cukru?
Nie
Nie, dam ci ostatnią szansę. Jeżeli chcesz naprawdę ten prezent dostać, musisz się postarać.
Gdzie mamy cukier?
Ja też mam bardzo za mało słodką.
Kurde, no, nie spodziewałem się tego.
A ja mam pyszną akurat.
Ja też za mało słodką.
Ach, ta młodzież!
Fajnie tak sobie, że ci kawiarnia do domu przyjeżdża. Nie, tak.
Zawsze mogę przyjeżdżać.
Możemy częściej zamawiać?
Nie ma problemu.
Ej, dobra, jest lepsza.
Jest lepsza.
Daję ci radę.
Jeszcze jedną.
Jeszcze jedną.
Trochę słodyczy w tej goryczy musi być, no.
Ej, dobra, ta jest dobra, ta jest pyszna, no. Gra dobrze. Fajnie, no.
On nie pije kawy, a i tak bez niej zachowuje się, jakby był po kawie, więc jakby chcę zobaczyć teraz.
Zobaczymy, jak jest rak.
Dobra, jest strasznie dobra, no.
Nie, nie ufam.
Jezus, Oliwier zacznie pić kawę.
Dobra była, wypiłem całą. Aż mi się uszy trzęsły. Pusto. Dobra, pójdę ci po ten prezent. Co złego to nie ja, nie wiesz skąd to mam. Powodzenia, możesz to przekazać dalej komuś. Gratuluję. Proszę.
Skąd ty to Miałeś to zawiesić u nas zamiast Genzie.
Skąd ty to masz?
Nieważne.
Ej, czy to byliście?
Nic nie
Ja nic nie wiem. Powodzenia, ekipa Thunder zyskała nowego LEDa.
<laughs> Dziękuję, ej, jestem zadowolony. Warto było przyjeżdżać z kawą. Idziemy się spotkać z kolejną osobą, ale nie mamy prądu, więc po prostu kupiliśmy <laughs> kawę z Żabki i przelaliśmy do termosa. Będziemy udawali, że to nasza kawa. Mam nadzieję, że nasi goście się nie obrażą. Ale jak im zasmakuje, to znaczy, że to będzie dobra reklama dla Żabki. No i teraz przyjechaliśmy do ciebie z własną kawusią.
Bardzo miło, zapraszam, wybrałem ławeczkę specjalnie. Taka nie najpiękniejsza, ale wiesz, liczy się to, w ogóle to witam serdecznie.
Witam, witam, witam.
Liczy się towarzystwo, a nie wiesz. W ranczu ta ławeczka pod sklepem też nie była najładniejsza, nie? A jakie wspomnienia?
Jak się widujemy, to tylko na moich odcinkach, nie?
No jak wymyślę taki, żeby też ciebie ściągnę na swój.
Ej, no w sumie, kostka Rubika. Właśnie nie zapytałem się, czarna z mlekiem?
Obojętne. Nie pijam na co dzień kawy, więc wypiję każdą. Wypijemy sobie siedząc.
Możesz ocenić. Czy kawa dobra?
Nie lubię kawy, więc powiem, że jest niedobra, ale jak na niedobrą kawę, to jest dobra.
Żabka, jeśli chcesz deala, to właśnie <laughs> zapraszam, bądź żabkę.
Nie, ja w ogóle na co dzień nie pijam kawy, nie? Jakby ja uważam kawę, że jakby smak kawy nie jest dla mnie na tyle pociągający, żebym ja dla przyjemności sobie zrobił kawę, ale jak trzeba, na przykład jadę w długą podróż i czuję, że jestem zmęczony, to sobie kawę wypiję. Ale ty tak właśnie jeździsz pewnie do wszystkich z tymi kawami i dajesz ludziom kawy, to ja mam dla ciebie, proszę bardzo.
Nie. Co ty gadasz?
Rzuciłeś o kostce, to kostka dla ciebie. Nie możesz wyjechać z pustymi rękami, nie? Daję ci tydzień. Znaczy nie, dobra, nie, no pewnie masz dużo roboty, ale...
A czekaj, bo to jest, a nie, ale to nie, to jest kostka ta normalna, czyli czy...
Tak, taka zwykła kostka 3 na 3.
Ej, to ja potrafię układać, nie za szybko, ale potrafię.
No, możesz potrafić w minutę.
Więc to nie do końca jest zdrowe, jest 19:23, a ty pijesz kawę naszą?
Czeka mnie dużo pracy, pewnie do nocy, więc jak znalazł.
Więc polecamy. No nie zaparkowaliśmy tu, ale kolejna osoba zaraz tutaj przyjdzie, więc się musimy przygotować do tego. Więc mamy stolik, <laughs> mamy wszystko do poskładania. Jeszcze ty myślisz, że tylko stolik? Jeszcze musimy na czymś usiąść, nie? Patrz, pięknie, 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 jeszcze to rozłożę.
Się połamało.
Dobra, to jak coś to ja na nim siedzę, żeby gość nie miał pułapki. Kubeczki mamy. Dobra, jeszcze kawusia. Świeżo robiona.
Cześć, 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 cześć.
<laughs> Na dobrą kawkę nigdy nie jest za późno.
Co masz za kawę?
Z Żabki.
Nie, poważnie.
Czarną, z mleczkiem. Jaką lubisz?
Ze wszystkimi. Pomieszam. Takiej nigdy nie piłem, to sobie zareaguję. Dobra, poczekaj. Jest moja dziewczyna teraz. Generalnie ona kupiła rzecz, którą chcę tobie dać. Tylko muszę do niej szybko biec. Biegnę, zaraz będę. Słuchaj.
Nie. Ej, to naprawdę było szybkie.
Kocham dawać prezenty, a do kawy musi być coś słodkiego. Proszę.
O! Ej, to jest naprawdę lepsze niż twoja matka. Powiększające, zobacz drugą stronę. To jest...
Nie, to po prostu...
Ej, ale to było naprawdę świetne rozwiązanie, to było bardzo ciekawe.
O cukier.
A lubisz cukier?
Nie. A w ogóle wiecie, że w krajach arabskich taką kostkę się bierze do buzi i się tak popija właśnie delikatnie. I to jest całkiem fajne i można sobie spróbować, bo wtedy naprawdę idealnie, każdy łyk jest idealnie słodki.
Trochę to brzmi, jakby to był fake.
Nie. Sama prawda. Byłem tam wiele razy.
Serio? A ja, bo ja nie wiem.
Nie byłem tam ani razu, ale to prawda. <laughs> Musisz mega szybko pić, żeby nie było za słodkie. Pyszna kawa. Dziękuję ci pięknie.
No, ja ci dziękuję.
Ej, i w ogóle miks tych mlek Smakuje po prostu jak to mleko.
Polecasz? <laughs> Czyli zwyciężam.
Tak.
Witam, witam, witam.
Cześć, hej.
Może to pójść na kawusia, ale zawsze kawusia.
Zapraszam.
Hejo.
Co to jest?
No, o kurde. <laughs> Dobra, ale pytanie. Komu kawusia?
Ja.
Mocna? Czarna?
Tak.
No nic nie mamy, no przydały się jakieś słodycze, no dobra. O tak, tak, przywiozę słodycze, o patrz, akurat się trafiło, że takie, nie, lubicie, tak?
Kawy ekipy, super.
Czemu?
Chciałam, żebyś na Cypr przyleciał i co?
Ej, właśnie!
Ja zaprosiłam na Cypr.
To byłoby coś normalnego.
Ciekawszego? Możecie jeszcze na chwilę polecieć na Cypr? Tak na jeden dzień, to wtedy do was dolecę.
Nie na Cypr, ale w jakieś miejsce, no git.
Układ.
Git. Czyli Powiedzmy tak, lecę, dajmy na to, nie wiem, w czerwcu do dowolnego miejsca w Europie, żeby było łatwiej, i po prostu przylatujesz na kawę.
Mamy to. Nie, to jest... W Europie? Dobra.
Mogę teraz wybrać na przykład Ibiza.
Jak będziemy mieć wolny czas, to tak, z miłą chęcią.
Wolny czas, tak.
No bo wiesz, życie influencera, no trzeba nagrywać.
Ja tam będę, w takim razie będę tam długo, żebyś miał możliwość wybrania sobie dnia.
Dobra.
No i git, dogadani.
Dobra. <laughs> Podało się. Smacznej kawusi i...
Smacznej kawusi.
Dziękujemy bardzo, fajnie, że nas odwiedziliście.
Pamiętajcie, to nie jest odcinek sponsorowany. Hejo!
Cześć!
O kurde, chodź. Coś na kawę? Mam nadzieję, że pijesz kawę normalnie.
Nie piję! Nie pisałam ci, że nie piję.
Naprawdę napisałem? Julia Żugaj napisała, że nie lubi kawy.
Ale no słuchaj, jak już przywiozłeś, no to nie odmówię.
Jak byliśmy w Krakowie, to mieliśmy herbatę. To powiem szczerze, nie zabrałem ze sobą herbaty.
No to nic.
Dobra, ale to kawę z mlekiem przynajmniej.
Ja mogę spróbować czarnej, to będziesz miał śmieszną reakcję, bo...
Nie piłaś nigdy?
No, piłam, ale bardzo nie lubię. <laughs>
Robiona kawa według specjalnej procedury, mało popularna.
Mhm. Czy to jest ta kawa z kupy?
Nie.
<laughs> Bo jest jakaś taka bardzo droga kawa.
Tak, nie, no nie, to jest, ale naprawdę myślę, że ci zaimponuje.
Nie no, pachnie jak kawa.
Dobra, nie będę oszukiwał, to jest kawa z Maka. <laughs>
Mhm. Ej, ale nie jest zła.
A, to już widać, influencerka. Kawa z Maka, tak, McDonald's. <laughs>
Ja akurat KFC jestem.
Ale no, witam, witam, smacznego. Bo mam broń, siema.
Cześć, siemka Bartek.
Siema, Wojtek.
Zacznę od tego, napijemy się kawusi, dobrze?
Siemka, cześć Bartek.
Jak najbardziej, właśnie na to czekamy.
A dodatkowo, bo wiemy, że jesteście mega kreatywni. Może nawet najbardziej kreatywni w Polsce.
Może.
I mamy coś takiego, prezencik mały, to możecie dobrze wykorzystać, tak mi się wydaje.
Też tak uważam. No. Okej.
Zwłaszcza z waszymi głowami.
To jest ta wielka rzecz, którą niosłeś, ale się nie przyjrzałem, żeby nie psuć kontentu, tak?
Tak.
Z napisem Team X i która wygląda jak... Nie psuję, bo nie wiem, co tam jest. No, co tam jest? Ciekawe.
Z napisem Team X?
Tak? Zepsułem właśnie.
Zepsułeś. No i no.
Ale jakby...
Dobrze. Stary, ja mam nadzieję, że
O kurde. O kurde.
oglądałeś pierwszy Team X.
Gdzie nam z tym do domu tutaj?
Tak.
Stu, no my...
Wytrzyj to wycieraczką.
<laughs> Kochacie Stu?
Stu kochamy, no.
Ja polskiego pingwina bardziej.
No właśnie, no to jest LED z pierwszej edycji Teamu X.
Łukasz był team fagata akurat zawsze. Okej.
Remek napisał tylko, że Thunder lepszy.
Wow.
Podpisaliśmy się. Ciekawostka, został skradziony z domu Teamu X.
Zupełnie nie masz pojęcia przez kogo, tak?
A go mam. I nie przeze mnie jak coś.
Aha, okej.
Ja go dostałem w prezencie za dobrą kawę.
Aha, mamy to jakieś przekazać, jest jakaś idea, czy po prostu...
Nie, może to możecie zrobić co chcecie, nie?
Możemy sobie walnąć tu przed biurem generalnie, że Team X.
Tak.
Git.
Koło śmietnika mamy dużo miejsca.
Tak, papieru nie mamy też. No to jak już tak nam daliście prezent, to chciałbym was zaprosić na kawę. Tą waszą, bo my nie mamy swojej.
No wiadomo, mi się podoba.
Ale możemy skorzystać z naszej kanapy na przykład.
I my też możemy legendarny prezent chłopakom przekazać.
Ej, właśnie, damy wam coś innego, to jest git.
My też dla was prezent. Operator musi poczekać chwilę.
<laughs> Dobra, nie?
Odwróć kamerę.
O, nie, widzowie nie mogę zobaczyć tego.
Tam, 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 tam.
O,
Będzie wam pasowało do kolorów będzie wam pasowało.
Tak, no.
no, musimy pomalować trochę na czarno jeszcze te białe paski, ale tak.
A teraz będzie autentycznie wyglądać, pamiętajcie o piramidkach tylko, żeby nadać powagi waszej działalności, niech wam służy.
Jedyny minus jest tego taki, że możecie zostać skancelowani w internecie.
Tak. <laughs> Słuchajcie, to się składa jakby.
Nie no, kozak.
Fajne, co? Aż mi trochę szkoda, że wam to dajemy, ale już tak by było głupio odmówić, jak Łukasz zaproponował.
Zajebiste. Ej. Może chłopaków zostawimy, bo teraz mi jest głupio, będę mieć wyrzuty sumienia, że...
Nie, nie, spoko, jasne, weźcie sobie, nie? <laughs> Niech wam służy.
Wcale nie mamy jeszcze jednego.
Nie no, mamy jeszcze jedno po prostu jakby. Także spoko.
Też kawusi?
Poproszę.
Kto ci to rysował? AI?
Tak. Trochę była poprawiana, o jeszcze mam słodycze. Jeszcze z ekipy od wujasa prosto z rączki, więc zapraszam.
Współpraca z kimś tutaj jest, czy nie?
Nie, to już, ale każdy to mówi.
Na wypadek, gdyby to była współpraca, to mleko wida to paskudne, paskudne mleko, nienawidzę, nie polecam.
To zdrówko.
Dziękujemy za spotkanie.
I jakieś hasełko motywacyjne?
Thunder Crew.
Thunder Crew.
Tylko Team X.
Więc co, szybka kawusia przed wyjściem.
Jest. Zapraszam do środka chyba, co?
Nie wiem, ile masz czasu, ale możemy na szybciutko.
Zapraszam. Chodźcie na szybko.
Ej, to jednak ten, wiesz, zapraszam na chatę, zobacz. <laughs> Powiedz mi, jaką kawkę lubisz? Białą, czarną?
Białą.
Dobrze, całe szczęście, mamy mleczko, jesteśmy przygotowani. Cukier też?
Cukier też, no.
Mamy cukier, jesteśmy <laughs> przygotowani. Dostaniesz premium kubek, znaczy, bo my wcześniej piliśmy z papierowych, ale uznaliśmy, kurde, idziemy do ciebie.
Aha.
Znaczy nie, to musi być ten, nie możesz pić ze zwykłego.
Wow. No to nice. A muszę się przyznać, że trochę się na was naczekałam i wypiłam kawę <laughs> przed przyjściem.
Wycinamy to.
Zdrówko.
On nie odkleja się?
Ale nie szkodzi.
Nie szkodzi. To co?
Zdrówko.
Zdróweczko.
Dzień dobry, witam.
Yo, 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 witam.
A ty sam jesteś, siemano.
O, a co to mamy za słodziaka? O, walczy z... O Jezus Maria! Przybijemy się?
Witam. Widziałem, że trenujesz na Instastory, więc chyba coś tam się szykuje.
Witam, witam. Coś tam trenuję, ale to jest takie... W sumie? Miesiąc.
Miesiąc i sparring robimy pierwszy.
Okej, deal, ale daj mi jeszcze może kolejny miesiąc.
Dobrze ci szło, tam nie narzekaj. Chodź, cię oprowadzę.
O,
Tu jest kot.
jakiś słodziaszek. O, a co tu się szykuje?
No, my tutaj już szyszkę rozpalamy dla kochanego widza.
Wiesz, no, oprócz herbatki to jeszcze myślę, że możemy coś przykurzyć.
<laughs>
Jest shot taki na YouTubie, jak Konop się tłumaczy z swojej dealerskiej przeszłości, także obejrzyjcie sobie, widzowie.
A tak. Dobra, powiedzcie mi, jaką kawę się lubicie?
Chłopie, mamy taki wybór GBS-ów, jakbyś chciał, to zapraszam.
No chyba, że...
Dobra, to ty mi swoją kawkę, a my ci swoją.
Wymiana, deal za deal, dobra. No dobra, no, może <laughs> właśnie.
Deal. Barter tak zwany. Niestety nie ma smaku natsu, ale Xayoo myślę, że odda.
Pijecie z mlekiem czy nie?
Co? Nie, my wszyscy czarną. Ale sprawdź zaraz to.
No i chłopie. Mam pewien słodycz, który może nie powinienem przywozić do was. Nie, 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 ale mam tu...
O mój Boże! Ej stary, to jest święty Graal! Ja tego nigdy, byłem w każdej Biedronce w tym kraju i nigdzie tego nie było.
Naprawdę? A jadłeś to?
No, my z Mikołajem to... Nie, nie, masz dwa?
No, jest.
I ja to zostawmy do Mikołaja, żeby on też mógł sobie spróbować, bo on mi mówił ostatnio właśnie, że nigdy stary nigdy nie próbował Czokokapa, szukał specjalnie.
Mamy, jest.
I właśnie, jak już was oprowadzam, to wam pokażę ścianę tę świecącą, bo chyba nie było jeszcze w ogóle turu po tym studiu nigdzie.
Kurde. Naprawdę?
Tutaj mamy montażownię, reżyserkę, tudzież co-host tak zwany.
Ty, o. Kurde, no. A to się prezentuje.
Tutaj są wszystkie live'y realizowane. Ja wam zaraz poodpalam tutaj.
Publikuję film na Magicala, cyk.
Nie za późno jest 4?
O, szybciutko, no.
Jest 21.
Trudno.
Dobra, i teraz jak przejdziemy do tamtego pokoju.
Ścian.
Ja słyszałem, że dzisiaj miał tu być, ale...
Tak, dzisiaj miał tutaj w ogóle być Budda.
No i czemu Buddy nie ma? Gdzie on jest?
Bo się rozchorował, jest na antybiotykach i ma zapalenie spojówek, bo jak nagrywali tego GTR-a, to byli w studiu telewizyjnym, gdzie możecie robić programy max 2 godziny, oni robili program 4 godziny, więc mu tam oczy siadły i będzie za tydzień.
Stuknijmy się, a zróbmy to.
Zdrowie.
Nie wiem, tak się nie robi, ale z kawą, ale wypijmy to.